Cześć, witam w trzecim odcinku serii Trzech Muszkieterów na kanale. Dzisiaj mecze w lidze dziewiątej. Mamy nadzieję, że pójdzie nam w nich dobrze. W lidze dziesiątej bez przegranej wszystko poszło gładko, więc chcę również tego zrobić w tej lidze. Zapraszam. Tutaj widzimy skład naszego rywala. Mamy B P L, nawet solidne. Balotelli, Sturridge na ataku, Coutinho, Hart na bramce dla mnie. Dla mnie to jest świetny golkiper oraz bardzo szybkie skrzydła. Pierwsza akcja, Pierre-Emerick Aubameyang pojechał wszystkich jak chciał, uderzył nawet dwa razy, ale skończyło się na, przy tym drugim strzale na zablokowaniu piłki przez Mangalę. Kolejny raz my uderzamy i broni Hart. Tym razem po strzale Sasiego i błędzie jego obrony. Mamy szóstą minutę i Dahoud fake shotuje. Jego obrona sobie nie radzi znowu, ale Hart po raz kolejny broni. Tym razem nasz przeciwnik w akcji, Steven Gerrard do Daniela Sturridge'a. Ta szybka bestia nie daje się zatrzymać, jednak Alomerovic, który jest świetnym brązowym bramkarzem. Naprawdę, jak budujecie brązowy skład, bardzo go wam polecam. Znów, znów w ataku nasz rywal Daniel Sturridge, po raz kolejny on, ale tym razem trafia w słupek. Wciąż zero zero. Przy piłce Marco Reus po podcięte podanie od Lewandowskiego, ależ mocny strzał Niemca. Niestety on ląduje na poprzeczce. Wciąż bezbramkowy wynik. Tym razem piłkę ma nasz, na, ma nasz prawy obrońca, czyli Heinloth. Błąd Mangali. Lewandowski uderzył lewą nogą, Hart broni, dobitka. I także piłka nie wpada do bramki, no co za pech. Ale my nie poprzestajemy, potem od razu mamy rzut rożny. Lewandowski głową, piłka znów prawie wtacza się do bramki, jednak wciąż jest wynik bezbramkowy. Walcott. Walcott używa swojego tempa, zagranie do Balotelliego, uderza i nie trafia. Okazało się, że to obronił Alomerovic, bo mieliśmy rzut rożny. Nasz błąd. Eljero Elia przyjmuje piłkę. Heinloth, od... Heinloth nie na tyle dobrze odbiera, aby zagrożenie się zakończyło tutaj. Mamy słupek jakiś, kompletne zamieszanie w polu karnym. Ale wychodzimy z tego czysto. Zwróćcie uwagę, że Alomerovic ma ocenę dziesięć zero. Przy piłce górne zagranie do Balotelliego. Ten przyjmuje uderzenie, Alomerovic obronił. Ale z tego jest rzut rożny. Wykonuje go Steven Gerrard, wrzutka. Sturridge główkuje, Gaudino tutaj przyjmuje piłkę, wybicie, kompletny ping-pong w polu karnym. No i Coutinho bardzo szczęśliwie strzela bramkę na jeden do zera, ale Alomerovic tym razem dał się pokonać. Choć oczywiście nie miałem do niego żadnych kompletnie zarzutów, bo ten bramkarz po prostu bronił genialnie. Kolejna akcja w pięćdziesiątej szóstej minucie, Robert Lewandowski idzie sam, wciąż drybluje, uderzenie tuż obok bramki, no. Dlaczego ta piłka nie może w końcu wpaść do tej siatki? Znów szansa dla naszego rywala, tym razem z twarzą Sturridge podaniem do Coutinho. Ten drybluje, nasza obrona nie daje sobie z nim rady, ale Alomerovic pokazuje, jakim jest bardzo dobrym golkiperem.
Teraz Dahoud znajduje Aubameyanga na prawej stronie. Gabończyk schodzi do środka, lewa noga, ale Joe Hart znowu się nie daje pokonać. Zauważyłem, że Sturridge biegnie w środku, w stronę bramki Alomerovicia. Po postanowiłem pobiec do niego obrońcą, to nic nie zdziałało. Sturridge na szczęście nie trafił. Kolejna akcja, Robert Lewandowski znów do Aubameyanga. Ten przyjmuje piłkę, biegnie, biegnie. Na mapce zauważyłem Marco Reusa. Niemiec przyjmuje źle, <laughs> ale Hart kompletnie dał się nabrać. I Niemiec strzela bramkę na jeden do jednego. Ulżyło mi, no bo wreszcie udało się trafić. Bardzo dobra wrzutka od Gabończyka i tutaj widzimy właśnie w powtórce ten kluczowy moment. Trochę szczęśliwy zbieg okoliczności, ale najważniejsze, że wszystko się udało. Znów my w ataku. Marco Reus widzi tam Lewandowskiego wybiegającego za plecy obrońców. Nieszczęśliwy w końcówce meczu, on podaje do Harta, ale zbyt słabo i Lewandowski zdobywa taką na ślizg dosyć bramkę i w ciągu czterech minut dwa gole w momencie dają nam trzy punkty, a także upgrade'a lewego obrońcy. Zobaczycie właśnie, czy tak się to skończy. Puszczać. Chce zdobyć ten remis Balotelli. Husing się daje, ale Balotelli fatalnie marnuje sytuację. Gdyby podał do Sturridge'a, byłoby chyba pozamiatane. Ale Włoch postanowił zrobić e, inaczej. A tymczasem my jedziemy. Teraz my jedziemy z kolejną akcją. Aubameyang. Podciętą piłką do Lewandowskiego. Lewandowski uderza. Ale Hart znowu na posterunku. I z tego wynika rzut rożny. Magiczne rozegranie na krótko, które ostatnio dało nam do tego już bramkę potwierdzającą zwycięstwo. Pamiętacie, Lewandowski podał do Aubameyanga, a tymczasem Dahoud mija Jedinaka, zagranie do naszego obrońcy Husinga. Husing omija naszych przeciwników. Gaudino uderza i znów ten Onua, dosyć nieszczęśliwy. Jego mecz, a przynajmniej końcówka. No i potwierdzamy swoje zwycięstwo. Teraz zwróćcie uwagę na ocenę Alomerovic z naprawdę świetną oceną dziewięć osiem. Po wygranej szukamy lewego obrońcy do upgrade'a. Już mówię, dlaczego szukam srebrnego, a nie brązowego. Otóż dlatego, że po prostu brązowego wyjątkowego nie ma w Bundeslidze. Wyszło na, Berna, na Bernata, chyba tak to się mówi, czy Berniata. Dlaczego nie Dur? Myśl, to była moja pierwsza myśl jednak. Ze względu na tą cenę postanowiłem, że dam Berniata, który zastąpi Leibolda, a po prostu pozycja obrońcy właśnie lewego nie będzie upgrade'owana przy następnej, że tak to powiem, kolejce. Już patrzymy jego skład, ocena ogólna osiemdziesiąt dwa i mamy Serie A. Może być naprawdę trudne spotkanie.
I już szansę stwarza nasz rywal. W czwartej minucie Carlos Tevez uwalnia się niesamowitą szybkością, ale alomerovic, tutaj widzimy małe zamieszanie. Może dlatego powinienem wybrać właśnie Durma. No i mamy, moi drodzy, pierwszą bramkę, a strzela ją z główki Stefan Lichtsteiner. No i nie wyglądało to zbyt dobrze. Przechodzimy do dwunastej minuty. Lichtsteiner zabiera piłkę Reusowi. Bardzo aktywny zawodnik w tym meczu właśnie Stefan Lichtsteiner. Podanie do Teveza. On uderza. Tutaj małe zamieszanie po wybiciu główką. Ostatecznie, nie wiem, chyba wychodzi na to, że to był samobój. Niestety jest dwa do zera, to jest najważniejsza rzecz. Prawdopodobnie to wybicie było już za linią, chociaż mi się tak nie wydaje. Jednak mniejsza o to, już przegrywamy dwa do zera i zrobiło się źle. A teraz zobaczcie, co się stało, co robi FIFA. Wstawiłem to odcinek wcześniej, jednak pokazuję to wam znowu, no bo to jest po prostu absurdalne. Teraz to my po raz pierwszy w tym meczu atakujemy Dachut uderzenia, ale tam Samir Handanović czujnie. Tym razem to nasz rywal Arturo Vidal. Świetne podanie do Teveza. Swoją drogą dziwię się, że nie było spalonego. trzy do zera. No i myślałem, że to jest pozamiatane. Ale też Tevez popisał się po prostu szybkością na poziomie klasy światowej. To trzeba mu w tym momencie przyznać. Za chwilę zobaczymy powtórkę, tak nasi zawodnicy podnoszą rękę. Panie sędzio spalony, panie sędzio spalony, ale nic takiego nie było, to po prostu był Carlos Tevez. My znowu próbujemy. Marco Reus przy piłce, lekkie zatrzymanie, ograny Vidal. Tym razem, chociaż rzadko to robiłem w tym meczu, Reus lewa noga, Samir Handanović, to była jedna z naszych bardzo, ale to bardzo nielicznych okazji w tym spotkaniu. W tym momencie Mertens podaje górą i Bernat, jego błąd. Nie, nie mógł już tego naprawić. I Higuain zdobywa czwartą bramkę. I w tym momencie byliśmy już pogrążeni. O dziwo my przy piłce, Mark Reus ją dostaje, zatrzymuje się przy linii, zły wślizg, ale czemu z lewej nogi? Właśnie o to się pyta. Znów my, moment naszej wyższości. Aubameyang porajdzie na skrzydle. Znajduje w środku pola Lewandowskiego, ten przyjmuje znów przy linii obrony. Robert, jak ty mogłeś tego nie trafić? I znów nasz rywal atakuje, zamierza zdobyć piątą bramkę po tym świetnym podaniu od Asamoah. Tutaj, no, nic nie dało się kompletnie zrobić. Argentyńczyk Higuain zdobywa piątą bramkę i udaje takiego dziadka po jej strzeleniu. Powoli lecimy do końca meczu. Meczu Higuain znów na skrzydle. Podanie do Teveza. Tevez nie trafia na szczęście, ponieważ alomerovic spisuje się idealnie. Także ja już będę wam dziękował za oglądanie. To nasz bilans w lidze dziewiątej jeden zero jeden i nasz aktualny skład. Także do zobaczenia. Trzymajcie się.